Hejcie, siemanko wam wszystkim, ja jestem waszym ulubionym, takim świetnym Wiedźminem. Nie no, no bez przesady. Dzisiaj jesteśmy znowu, ja jestem oczywiście królem. Dzisiaj znowu gramy sobie w Wiedźmina trzy. Taką prześwietną gierkę od naszego polskiego C D Projekt Red. Dobrze przeczytałem? Chyba tak, chyba tak. No i jest prześwietnie wszystko odpalone, sześćdziesiąt klatulek leci. Te prześwietne chaty, proszę bardzo. My sobie biegniemy do myśliwego, który jest z osiemdziesiąt siedem kroków i tak powoli nam spada. No i dzisiaj tak prześwietnie sobie przejdziemy.
Dobra kobieto, zaprowadzi mnie ta droga do Wyzimy?
Prześwietnie. Dobrze, już cicho. No. Tak, zaprowadzi cię. Nawet wiedz, wiedźminy tutaj są. Dwa, co ja gadam. No ale wszystko tak prześwietnie chodzi. I postanowiłem, że dzisiaj tak wrzucę wam prześwietny odcinek. Nie wiem, kiedy to wrzucam. Wiem, że jestem dzisiaj strasznie zmęczony. Może nie ja.
Jest tam kto?
Zapukajmy.
Pewnie poszedł polować.
To jest zamknięte. Przytrzymaj, aby użyć wiedźmińskich zmysłów. To jest zamknięte. Chyba. Zamknięte. Potrzebuję klucza. Potrzebuję klucza. Czy coś tutaj... O, tutaj są ślady, dobrze? Są ślady. Poszedł polować chyba. Czy gdzieś tutaj coś jeszcze jest? Halo, ja zbytnio nie wiem, jak to działa, ale zaraz zobaczymy. Są ślady. A dobrze, muszę podejść i zbadać.
Ślady są świeże. Mysław dopiero co wyszedł z domu.
Okej. Okej. Dobrze. A, dobrze, już wszystko jest okej. Już wszystko jest okej. Tutaj coś jest? Ziele. Dobrze. To są ślady kolejne. Kolejne ślady. Tędy. Dobrze. Już idziemy. Okej, on gdzieś... On tu jest. O, dobrze. Dobrze, jest Mysław. Mysław. To ci dał takie imię po pierwsze.
Ty jesteś Mysław?
Mysław, ja nie... Nie, no dobrze, może nie pasuje w tym momencie.
Wilki? Chociaż nie. Dzikie psy.
Tak, a one od wilków groźniejsze.
Gdzie ty znalazłeś te ciała, proszę mi powiedz.
Ja idę do lasu za grubszą zwierzyną. Gdzie znalazłeś Nilfgaardczyków zabitych przez gryfa?
A, już rozumiem, wyście Wiedźmin, ten zabójca potworów, o którym we wsi mówię.
No nie, nie, nie widać, że jesteśmy.
Mhm.
Tak, o coś mi dalej odpowiedz?
Wskażę wam drogę, a jakże, ale muszę ubić te kundle, nim komu krzywdę zrobią.
Może ci pomogę?
Pomożecie?
O!
Znaczy, jeśli nie żal wam na nich tępić srebrnych mieczy.
No nie żal.
Oczywiście, czemu nie?
Czemu nie? Gryf nie ucieknie.
No właśnie.
Nie, ale psy mogą, więc stawiajcie stopy ostrożnie.
Dobrze.
Od dawna macie problem z tymi psami?
Odkąd zaczęła się wojna. Jak żołnierz przez wieś idzie, babę zgwałci i zadusi, chłopa zabije dla zabawy, a krowę na mięso.
Co mówisz? Co zrobi?
Ale kundla najwyżej kopnie.
No właśnie. A i ile tu jest syrenek?
No to łączą się te bezdomne burki w stada. Głodne, wychudzone, całe w strupach, ale zdechnąć nie chcą. Bo te psy są cwane, cwańsze nawet niż lisy i strasznie cięte na lód. Za późno, znów kogoś dopadły.
O nie! Tu... Ej, bo bym zaraz postrzelić. Dobrze. Muszę biec, je zabić. Chodź tu. Chodź tu, dziki psa. Zginiesz teraz. Ty też. Już zginęłeś. Już? Oh my godness, panie, co się panu stało? Chyba pan już nie żyjesz. Ale chyba wszystko. Podniesmy sobie z nich rzeczy, może się przydadzą. Zawsze coś. I jeszcze jeden. Okej. Czy coś mu jest? O, on już chyba nie żyje, więc jemu coś na pewno jest.
Peter.
Znasz go?
Służyliśmy razem u dziedzica, tam gdzie teraz czarne wojsko stoi. On był stajennym, ja nadwornym myśliwym.
No i był.
Ale to było zanim... To było dawno temu.
Pokaz.
Przykro mi. Mam nadzieję, że to nie był ktoś bliski.
Nie, wcale.
To jak, pokażesz mi, gdzie znalazłeś tych Nilfgaardczyków?
Już pokażę. Zdobyłeś nowy punkt umiejętności.
Wiesz coś o tym gryfie?
Wciśnij backspace i wejdź do panelu zdolności.
Niewiele, to nie zwierzyna dla mnie.
Backspace.
Za to ty dla gryfa jesteś w sam raz.
A, tutaj, dobrze. E, zdolności. A tutaj jest, dobrze. Rozwój postaci. Gdy uzbierasz odpowiednią liczbę punktów doświadczenia, zyskasz kolejny poziom. Dobrze, jest drugi poziom. Punkty otrzymujesz za wykonywanie, za pokonywanie potworów oraz wypełnianie zadań. Dobrze. Teraz z każdym nowym poziomem otrzymujesz punkty. Dobrze, może wymienię te nowe, które już posiadasz. Spacja. Wybierz i rozwij jedną umiejętność, klikając na niej. Szybki atak, dobrze. Klikam na nią. Klikam. Enter. A, dobrze. Tak mam to zrobić. Tak. Okej. A, dobrze. Tutaj mam kliknąć, Boże, ja jestem debil. Jestem prześwietnym królem nocy. Ale tutaj spacja, kontynuuj, rozwój postaci, wybierz miejsce. Akceptujemy. Proszę bardzo. Wybranej umiejętności możesz w dowolnym momencie zdeaktywować, zamienić na inne. Rozumiem.
Jest, dobrze. Akceptujemy. Tutaj już nie rozwinę, bo nie mam umiejętności. Dobrze, lecimy dalej.
Choćby dlatego powinieneś się nim interesować.
Ja wiem, jak cicho po lesie, także nawet gryf nie zoczy.
Okej, coś się, coś się ulepszyło. Więc bardzo fajnie. No dalej, no.
Dobry, dobry.
No, jest ci dobry, to ale ci dam zobaczyć, będziesz miał krzaki w ustach. No co? Nie no, dawaj, pokaż, gdzie tam tych zabiłeś tam tych, tych, znaczy zabiłeś, znalazłeś tych prześwietnych panów jednorożców. Co? Czekaj, czekaj. Wróć. Co powiesz?
Witajcie.
No ja też cię witam. Co powiesz?
Dobry, dobry.
No. Jezu. Biegnij szybciutkiem. Szybciutkiem. Szybciutkiem musimy biec. Gdzie ich znalazłeś? Założę się tu, że tutaj. Okej. To było tutaj.
To tu. Jeden leżał tam, pod pieńkiem, bez głowy. Drugi wisiał na gałęzi, a flaki mu zwisały aż do...
A do czego?
Uważajcie na siebie.
No i oczywiście my jesteśmy Wiedźmin. Poradzę sobie.
Poradzę sobie. To nie pierwszy gryf, z którym mam do czynienia i nie ostatni.
No oczywiście.
Oby tak było.
Ogólnie mam do was coś do powiedzenia.
Bywajcie.
Mam też ten prześwietny dodatek, który przyszedł ostatnio, wyszedł ostatnio.
Nilfgaardczycy coś tu świętowali, ale gryf im przerwał.
I oczywiście też z niego nagram, jak będziecie chcieli, to tam, jak on się nazywał? E, tutaj nie ma nigdzie napisane, ale wiem, że mam ten prześwietny dodatek, krew i coś tam, czy jak to się tam nazywało. I ja go nagram, oczywiście, że go nagram. Tylko że najpierw nagrajmy sobie trochę tego.
Ziemia aż ciemna od zakrzepłej krwi.
Ziemia ciemna, dobrze. Coś tu jeszcze jest? Coś tu jeszcze jest? Halo? O, tam coś jest. A nie, to są wilki, dobrze. To jednak jestem prześwietnym królem, bo jestem trochę idiotą.
Te ślady są starsze i głębsze.
No.
Ciężko zbrojni, pewnie Nilfgaardczycy.
Dobrze. Zobaczmy sobie, gdzie oni po... O, tutaj gdzieś poszli. Halo! Nie. Ja tutaj coś mam zaznaczone, że mam to zrobić. Ale oczywiście mam też na dół coś zrobić. Więc może sobie zejdźmy. Mamy te beczki. Tu mamy len. Tu mamy areny i proste jakieś narzędzia. Ej, halo, co jest grane? Co, co ci jest? Skakuj tu. Dobrze, jest tutaj rzecz. Jest tutaj takim droga prześwietna, czerwone ślady. I co, tutaj masz wejść, tak? Okej. Idziemy dalej. Mamy ślady. I gdzie ty dalej masz? Tutaj. Hop. Jest, są ślady. Są ślady. Czekajcie, tutaj może sobie zezmy, zbierzmy to. Gdzie są dalej te ślady?
Tutaj, tak? Muszę to przeskoczyć? Hop! Dobrze. Udało się. Co to jest?
Gniazdo gryfa, czy raczej to, co z niego zostało.
Okej. Osy tutaj są. Dobrze. To może im nie będę przeszkadzał. O! A tu jest gryf! Boże, jakie prześwietne duże stworzenie. I tu jest jakieś... Jakieś, jakieś, jakieś jego miejsce z jakiej pracy chyba. E, to może mu nie będę przeszkadzał. Ogólnie co ja tu mam zrobić? Znajdź szlak na dnie rzeki, posługując się wiedźmińskimi zmysłami. Dobrze, mam tutaj chyba dojść na dnie...
Medalion drży, to miejsce mocy.
O Boże! Właśnie to, co czułem, za coś się dzieje. Co jest grane? Czemu medalion drżał? Czemu zginąłem? Czemu ja zginąłem? Halo? Może te osy mnie biły. No wczytuję się szybciej, szybciej. Czemu ten dysk jest taki wolny? Czemu ja zginąłem? Powiedzcie mi. Czemu to jest takie dziwne? Że teraz mi się tak długo ładuje. Okej. Jest? Dobrze.
Nilfgaardczycy coś tu świętowali, ale gryf im przerwał.
Dobrze. Ja już to wiem.
Ziemia aż ciemna od zakrzepłej krwi.
Dobrze. Widzę.
Te ślady są starsze i głębsze.
Okej.
Ciężko zbrojni, pewnie Nilfgaardczycy.
Ja, ja to wiem. Ja to wiem. Muszę teraz wyjść tutaj. Okej. Tu są, są ślady. Okej. Tu są ślady, dobrze. Muszę przejść tutaj na górę. Ja już to wiem, może teraz sobie troszeczkę przyspieszymy. Zem, ja już to zrobiłem. A wiem, ja może... Ja może tutaj zjadłem tego krzaka. I ten krzak mi to jest trochę tutaj coś zrobił, wiecie?
Gniazdo gryfa, czy raczej to, co z niego zostało.
Jest tutaj jakaś rzecz. Dobrze. O, jakiś, jakiś miecz podniosłem. Co teraz? Znajdź szlak. Czekajcie, zbadaj. Reny. Podnieś jakieś nilfgaardzkie korony. I to zbadajmy tego gryfa. A, dobrze, już tyle miałem zrobić. Okej. Ja jestem dziwny.
Samica. Larwy w ranach zdążyły się wykluć, czyli jest martwa co najmniej od tygodnia. A drugi gryf musi być samcem.
No właśnie. Obejrzyj rany.
Głębokie rany kłute na całym ciele, a na pazurach i dziobie ani śladów krwi. Nie broniła się, musieli ją podejść jak spała.
A to ciałki.
Krawędzie dzioba starte, siwe włosy w podszerstku, miała dziesięć dwanaście lat. Gryfy wiążą się za młodu na całe życie, samiec musi być w podobnym wieku.
No i pewnie jest. Jakiś gatunek?
Grube stosiny, gęsty przypiórek, gryf królewski.
Okej, już. Wszystko mam.
To tłumaczy, czemu samiec, którego spotkałem, był tak agresywny.
Pewnie się zdenerwował, że jego żona nie żyje.
Najpierw dopadł Nilfgaardczyków tu w lesie, potem zaczął grasować po całej okolicy.
No i oczywiście się zdenerwował. Okej. Jakiś szlak mamy teraz. Przygotowanie do walki. Nigdy nie lekceważ. Okej, dobrze, nie to już czytałem. Teraz może pójdźmy w inne miejsce, którym się to... Dobrze, do tego nie chciałem. Chciałem sobie tylko zmienić...
Kości, krowie, psie, ludzkie, resztki z kilku miesięcy.
Okej, ja chciałem siąść do konia. Teraz sobie pojedźmy na ten szlak. Ciekawe, czy tędy przeskoczysz. Nie przeskoczysz. Okej, bo jesteś dziwnym koniem, który nie potrafi sobie nawet poradzić z takim zejściem, no. Ja tu muszę sobie jakoś poradzić sam. Tędy też już nie zajdziesz. O Boże! Zaś. Nie zejdziesz. O Jezu, zejdziesz. Jezu, konik. Ogarnij. Musimy teraz iść w tamtą stronę. trzysta, trzysta, trzysta kroków. Daleko to? A konik jest...
Jedziemy!
Jedziemy szybko. Dobrze, udało się. Bo wiecie, tutaj jest takie coś jak shift. Jak się go dwa razy szybko wciśnie, to czasem taki błąd w YouTube, w YouTube, w Windowsie się broni. I oczywiście też może też wywalić nam nagrywanie. Ale tego bym nie chciał. A prześwietnie to wszystko chodzi. Więc tędy muszę przejść. Tu mam prześwietne tereny, oczywiście jakieś domki. Jakieś domki prześwietne. sześćdziesiąt sześć. To jeszcze trochę. Biegnij, biegnij! Koniku, biegnij. Proszę. Tędy może przebiegnijmy. Tędy jak się da. siedemdziesiąt osiem. Co to jest? Nie, ja z wami nie chcę. Uciekajcie. Dobrze, ja już, już tu wam podziękuję. W tamtą stronę jest, tak? Nie mówcie mi, że ja to przebiegłem naokoło. Skoro... Oj, przepraszam. No, musiałem. Czemu to jest? A, dobrze, to jest na dnie rzeki, okej. Okej, jest tutaj jakieś, jakieś krzaki. W którym się nurkuje? Przytrzymaj. A którym się wynurza? Spacją, okej? Dobra. Ja już wszystko mam. Dobra, ostatnia szansa. Jak teraz nie znajdę, to jestem głupim królem. Będziecie mogli mi to napisać. Wiem, że to takie nudne, takie szukanie. Ale naprawdę O! To tutaj było. Już? Naprawdę? Miałem zabrać te krzaki?
Zrobiłem, co mogłem. Pora wrócić do Vesemira.
Jezu! Ej, naprawdę. No, człowieki, weźcie mnie trzymajcie, bo naprawdę ja się zaraz denerwuję. Pisało, żeby znaleźć jakiś szlak, a nie żeby zabrać krzak. No nie wierzę, no naprawdę nie wierzę. Oczywiście już jest trochę późna godzina, bo siedemnasta pięćdziesiąt cztery oczywiście w grze, bo inne jest, jak się tutaj rozmawiamy i gadamy, to ja już jest, już jest dwudziesta trzecia chyba. No i ogólnie tak sobie dzisiaj nagrywam. Wszystko. No dobrze, już to nie jest tych śliwek. Oczywiście jest godzina późna, bo ja sobie postanowiłem dzisiaj, że sobie tak nagram. I oczywiście prześwietnie wszystko. Wy tutaj siedzicie. I przepraszam, że tyle żeśmy tak, że tyle szukaliśmy tego.
Szukasz kłopotów?
Ale no zaraz ci znajdę kłopot.
Gospodarzu, to pole to czyje?
A jest kotek.
Tam pod lasem? Bojana z Klimków.
Dobrze.
Dobry z niego chłop, panie Bielski.
A on jest tutaj na zewnątrz, dobrze?
E, tak, tak, a ten Bojan będzie szedł jakoś niedługo plonów doglądać? Tak? W czymże?
Nie, ze, ze mną porozmawiać. Przyjąłem zlecenie na gryfa.
Mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Dobra jest taka, że kapitan nilfgaardzkiego obozu wie, gdzie szukać Yennefer.
A zła, że musimy mu upolować gryfa.
Skąd wiedziałeś?
A czego mógł chcieć w zamian od dwóch wiedźminów? No mów, co ustaliłeś?
Gryf porzucił leże. Trzeba zrobić wabik.
No i jak ci idzie?
Już powoli mam.
Mam już szakłak.
Nada się w sam raz. Silna woń.
Chyba smród.
Jeszcze pachnie.
Delikacik się znalazł. Zgniłe mięso, gnój, mocznik. Zwykłe wiejskie zapachy. Pamiętasz, jak w Tretogorze polowaliśmy na śmietnisku na zeugla? Pół dnia się potem szorowałeś.
No właśnie, znaczy ja nie pamiętam.
Pamiętam, wracasz do tego za każdym razem, jak się widzimy.
Okej.
Na razie.
Idziemy. Jeszcze mam porozmawiać?
Tak? W czym rzecz?
Nie wiedzę, przecież już prawie gryfa.
Zająłem się tym zleceniem na gryfa.
No i?
Dowiedziałem się paru rzeczy. To samiec. Miał gniazdo w Lisim Borze. Nilfgaardczycy puścili je z dymem, ubili samicę, potłukli jaja i uznali, że załatwili sprawę.
Ha, zawsze to samo. Zamiast od razu posłać po fachowca, robią po swojemu. I jest tylko gorzej. No dobra, wszystko gotowe.
A ja nie wiem.
Daj tylko znać i bierzemy się do roboty.
Okej.
Nie ma co dłużej zwlekać. Chodź, rozejrzyjmy się, gdzie zastawić pułapkę.
Ja już mam swój typ. Po drugiej stronie rzeczki są takie pola i zagajnik. Dużo miejsca i nikt nie wejdzie nam w drogę.
No i bardzo dobrze.
Dobra, tam się widzimy.
Przydałeś się w końcu.
Okej. Bestia z Białego Sadu zrobiona.
Mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi syna zaginął, to chłopy zaraz wzięli na wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Backspace. Przygotuj się do starcia z gryfem. Muszę otworzyć menu. Przejdź do zakładki Alchemia. Spacja. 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 Kliknij na recepturze eliksir. Ok. Enter, aby otworzyć przedmiot. Ok. Już skończyło. Już mam ten przedmiot. Ok. Aby wybrać ekwipunek, użyj page up. Page up. Page down. Dobrze. Już mam. Ok. Eliksiry. Przeciągnij eliksir gram na jedno z pól na eliksiry. Ok, mamy. Wciśnij R, aby aktywować pierwszy eliksir lub F, aby aktywować drugi. Ok. Dobra. Ale w tym momencie, o co te dwa konie robią?
Mataczył to.
Czemu tutaj konie są coś robią? Ja się w tym momencie oczywiście z wami pożegnam.
Tak było. Tyle, że dzieciaka zeżarł i wiedźmak nic do tego nie miał.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie ten wiedźmiński prześwietny łapkę w górę.
I co wtedy zrobili?
Tę wiedźmińską prześwietną łapkę w górę.
Głowy mu na powrót nie Ponoć go cichacz.
Do zobaczenia i na razie w kolejnym odcinku. Cześć człowieki, wybaczcie, że było troszeczkę tak nudno, ale następny odcinek będzie taki bardziej zawszy, będzie tak prześwietniejszy i będzie bardzo fajnie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i na razie. Cześć człowieki!